Trzymaj w prezencie ode mnie.
O, <laughs> dawaj, dawaj. Berberyna?
Tak. Jak zgrzeszysz, a ty często grzeszysz? Przyznaj się.
No, wypraszam sobie. Z czym grzeszę, z czym grzeszę?
Co? Zaraz przyniosę twój wózek z Biedronki. <laughs> No.
Spróbuj.
Berberynę, Active już brałaś chyba wcześniej. Mama przed posiłkiem. Jeśli już coś zjesz z węglowodanami, zjedz chociaż to, będziesz miała niższe skoki glukozy.
Przed posiłkiem, bo ja zawsze przed śniadaniem brałam.
Dobrze, no zależy jak jest, co jesz na śniadanie.
No. No jak to jem? Wszystko. Dzisiaj sobie kupiłam kaszankę, bo miałam ochotę na nią.
Mm. Macie glukozę na czczo sto dwadzieścia, sto piętnaście, weźcie taką tabletkę, po czterdziestu minutach zobaczcie na krzywą glukozową spadki o piętnaście do dwudziestu pięciu procent, to bardzo dużo. Też nie można przesadzać z tym suplementem, bo to jest bardzo silny środek, jeśli chodzi, mama, o skoki glukozy we krwi. Proszę.
To wszystko moje. O, warto było dzisiaj do ciebie przyjść dzisiaj.
O, na gotowe to najlepiej, nie?
O! Będę częściej wpadała.
No. A berberynę, którą już kilkukrotnie sprawdzałem, znajdziecie na stronie w w w kropka twój cel kropka to.